Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Witam Was serdecznie. Dziś w naszym studiu człowiek, który mówi o sobie otwarcie, jestem atencjuszem i słuchajcie, mi się ta szczerość bardzo podoba. Krzysztof Ryta z nami. Witam Ciebie serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Potwierdzasz, bo sam kiedyś to powiedziałeś. Podpisujesz się pod tym nadal.
Ktoś mnie tak nazwał nieraz, w sumie już z tysiąc razy, no, no to potwierdziłem, no bo jak na takie zarzuty <laughs> zareagować?
Kto w tym świecie nie jest atencjuszem? O atencję tutaj chodzi, także w tej pracy zresztą.
Każdy jest. Tak, u nas i u was my też.
Słuchaj, chciałem Cię w ogóle przedstawić Krzysztof Ryta Żołnierz, bo kojarzę cały czas tę ksywę też z Gromdy, natomiast to już nie jest aktualne, tak?
No,
Już.
no nie, nie hańbimy tego, <laughs> tej ksywy.
Dobra. Do wojska pozwolisz, że potem przejdziemy, natomiast na początek chciałem, żeby było miło, bo muszę przyznać, że z bólem serca na początek muszę dwie rzeczy miłe o tobie powiedzieć.
Mhm. A będzie niemiło później, tak? A później jazda.
No właściwie, no dwie powiedzmy, a potem będzie tylko gorzej, wiadomo, bo to, co mi się w tobie podobało jako zawodnik, znaczy podoba mi się, że jako zawodnik nigdy nie szukałeś wymówek.
Wiadomo. Mhm.
Pamiętam nawet, jak przegrywałeś, przegrywałeś z Kapo w Gromdzie, a brałeś tę walkę tak naprawdę za pięć dwunasta. Byłeś o to pytany w wywiadach, gościu, ale tak naprawdę bierzesz tę walkę kilkadziesiąt godzin przed tym pojedynkiem, no to gdzieś każdy mógłby się tłumaczyć.
Mhm.
To mówisz, że to nie ma żadnego znaczenia, przegrałeś, jakąś inną walkę brałem też za pięć dwunasta i wygrałem i bardzo mi się to podoba, bo to wcale nie jest takie oczywiste.
No bo wytłumaczenie można mieć zawsze. Akurat w tamtym świecie nie mają sensu, w tym freakowym chyba mają. <laughs> Więc może, mam nadzieję, że nie, znaczy nie przegram, ale jakby się stało, no nie będę szukał wymówek, nie? Bo trzeba mieć też jaja, żeby się przyznać do porażki, która nastąpiła. E, więc jeżeli przegram, no to przegram. Nie załamię się, nie jestem pizdą, żeby się załamywać tym, że, że przegrałem. No życie toczy się dalej, wrócę do szatni i dalej będę cieszył się życiem, a nie załamywać i płakać w poduszkę. Nie?
A propos Gromdy, słyszałem, że była albo jest cały czas szansa na jakiś powrót.
No tak, wiesz, że w Gromdzie to jest tak, że dzwonisz jak chcesz. Jak już jesteś w tej Gromdzie, no to musisz, to dzwonisz, mówisz, zgłaszasz swoją chęć i wtedy pan Paweł <laughs> z Gromdy dzwoni, rozmawia z tobą, warunki i tak dalej, i tak dalej. No i prawdopodobnie walczysz. Nie? Miałem taki pomysł, no ale uprzedziło mnie, uprzedziły mnie friki. <laughs> No.
To chyba dobrze dla ciebie.
Tak, tak, dla, dla, dla moich rąk i to dobrze, no.
Dobrze, okej, no to słuchaj, a propos tych freaków, dwudziesty szósty dzień października, wiadomo, Gala Prime, twoja walka z Dominikiem Zadorą. Zawsze się przy takich okazjach zastanawiam i proszę cię dzisiaj, powiedz szczerze, na ile to jest realny konflikt, na ile to jest naciągane i to po prostu jest jakaś tam rywalizacja z dupy, mówiąc wprost.
Hmm. No z Dominikiem nie jest z dupy, nie? Bo znaczy byłoby z dupy, jeżeli on by był normalny. No bo wiadomo, na moje zaczepki, które, które były wcześniej odnośnie zachowania jego, no No mógł to inaczej ugryźć, ale zaczął się, nie wiem, on jest jakiś z innego, on jest pewnie z tego podwórka, jak to on mówi, i zasady i tak dalej, no i, i uniósł się honorem, no i zaczął mnie cisnąć, tam obrażać i tak dalej, i tak dalej, no to, to będzie miał nauczkę już niedługo. No ja oczywiście kontynuowałem, nie, nie byłem bierny na to, więc kontynuowałem i, no i doprowadziło nas to do, <laughs> do, do walki.
Ale tak czytając nawet komentarze, hmm. opinie ludzi, to dostałeś trochę po głowie za to, że nie zgodziłeś się przynajmniej na jedną rundę w K jeden.
Mhm. Jeżeli ktoś do ciebie, ty, ty nawet nie chodzisz, ja, ja to robię specjalnie, żeby go zdenerwować. Eee, znaczy uważam, że w K jeden jest lepszy. Ja nie mówię, że nie. No, też nie będę robił z siebie nie wiadomo kogo. Tylko to nie chodzi o to, czy on jest lepszy w, jed-, w jedną rundę by był, czy nie. Tylko o fakt, dzwoni ktoś do mnie jeszcze, nie będę mówił kto, ale z jego środowiska, nie z mojego. Akurat o tą walkę. Formuła, to, tam, tam bierzesz. I dogadaliśmy to, więc no z jego teamu, że tak powiem, ktoś to dogaduje, no to i ja się zgadzam, to czemu ja mam to zmieniać? No to, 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 ja, to, to on jest, nie wiem, niedoinformowany, albo, albo nie interesuje się swoimi sprawami, albo po prostu em, mają go w dupie, nie?
To są twoje słowa, że tańcula nawet ma więcej charakteru niż Dominik Zadora.
Tak. Ma.
I wiesz, konflikt mhm. konfliktem, natomiast mówimy o zawodniku, o sportowcu, a jednak ty gdzieś mówisz o tym, że nie dostrzegasz u niego takiej psychiki do sportu walki.
Kiedyś był, ale widocznie no chłop odpłynął moim zdaniem. Poprzez różne używki no, stał się dziwny. W jego życiu jest dużo, dużo, dużo niemiłych sytuacji, o których może dzisiaj powiem na face to face, na zadymie. E, oczywiście nie wszystkie, no bo mam granice, ale, ale, ale to mu wytnę, co go najbardziej zagrzeje. <laughs> Jego łatwo jest wyprowadzić z równowa-, z równowagi. Bardzo łatwo.
Ja tobie mogę powiedzieć, tobie mogę powiedzieć, że ten program na pewno jest emitowany po tej zadymie, więc możesz nam powiedzieć, czy było gorąco.
Wiem, dlatego ja wiem. U niego tak, no.
Tak?
Znaczy, aha, dobra.
Okej. Czyli chodzi mi o to, czy w tym programie było gorąco, bo zadyma była wczoraj, załóżmy. I czy to był ciekawy program, no. Chociaż ty nie możesz tego obiecać, bo nie wiesz, jak twój rywal do tego podejdzie.
Tak, nie no, no, no polecam zobaczyć. <laughs>
Dobra, słuchaj, a to jest tak, a propos tej psychiki, to jest coś według ciebie, ten mental do sportu walki, co można na sali wyćwiczyć? Czy to jest tak, że albo się z tym rodzisz i to masz, albo po prostu nie?
Uważam, że można to wyćwiczyć, więc, więc yy, uważam, że można. Je-, jest oczywiście, są, są jednostki, które rodzą się z y, talentem w cudzysłowie do, do tego, ale poprzez systematyczną pracę da się to jakoś wyćwiczyć, lepiej lub gorzej.
Dobra, słuchaj, przeczytałem taki komentarz pod jednym z twoich wywiadów. Jak nie ma Jacka, to mega fajny gość. Pozdrawiam. I tak jestem ciekaw, czy ty zdajesz sobie z tego sprawę i czy w ogóle dostajesz często po głowie po prostu za tę współpracę.
po głowie. No zawsze są negatywne, nawet teraz są. Czy teraz po, po ścianie płaczu akurat dużo dobrych recenzji zebrałem. E, miałem takie dobre flow tego dnia i bardzo dużo recenzji dobrych zebrałem, ale e, nie wiem, co znaczy, jak stoi przy Jacku, bo tego do końca nie rozumiem tego stwierdzenia. Co, ja wiem, o który komentarz chodzi, e, ale pff, co to znaczy, że co, stoi obok niego, to się inaczej zachowuje? No nie, po prostu są inne konflikty, inne, inne, inne sytuacje i mm, nie robię tam w sumie, w sumie tam mało robię. No co jest, to, to on mówi, nie? <laughs> To on mówi. Po prostu dużo osobom się nie podoba to, co on mówi. E, i a że ja stoję obok, to, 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 to im się też to nie podoba, tak? A dla mnie to tam tak naprawdę opinia ludzi mnie nie obchodzi. Obchodzi mnie opinia ludzi najbliższych, e, a, a reszty to tak, to ona się zmienia co chwilę, wiesz, trzy, trzy dni temu typ na przykład napisał mi jebać cię, a dzisiaj mi pisze o powodzenia, było zajebiście fajnie. No to, no to jak ja mam brać takich ludzi na poważnie, nie?
Wiesz, ja pod jedną moją rozmową mogę znaleźć dwa zupełnie przeciwne komentarze, że to była świetna rozmowa, albo żebym w ogóle wracał do Torunia i nigdzie nie wychodził.
No właśnie, no i, i to myślisz, że jak będziesz tego słuchał, no to raczej z domu będziesz wychodził ze łzami, nie?
No to jest oczywiste.
A to nie o to chodzi.
To prawda, ale wiesz, bo pewnie wiele osób, wiadomo, że y, pan Jacek był zamieszany w wiele afer w tym świecie, poddymiał, mówiąc wprost.
No tak, no ale o to chodzi.
Tak, ale być może wiele osób by się zastanowiło, czy o, może lepiej się wycofać, może jednak gdzieś nie pokazywać się obok, nie podpisywać się pod tym. Ty nie miałeś takich wątpliwości, czy je miałeś?
Nie, nie miałem, ale ja tam nie wiem, dla mnie to wszyscy gadają, że komuś zrobił krzywdę, no dla mnie on nikomu krzywdy nie zrobił. Jest to, jest to show, które, które, w którym on się odnajduje. <laughs> Nie można powiedzieć, że nie, bo, bo jest rozchwytywanym zawodnikiem, a, a generuje duże, duże wyświetlenia.
Właśnie, czy on jest jeszcze rozchwytywanym zawodnikiem? Bo są tacy, którzy tutaj gdzieś wróżą, że to jest koniec Jacka Murańskiego we frikach.
Od dwóch lat wróżyli w sumie. Zawsze było, że nikt nie, nie, że tam ten nie chce Jacka, ta federacja nie chce Jacka, ta, a później były walki. <laughs> Więc, więc w sumie, a też wiem, że telefony są, no przecież też jestem na treningach i tak dalej i też rozmawiamy, no to, to widzę, że są te telefony. Więc to, to jest tylko gadanie jakichś tam zawistnych osób, można powiedzieć. Nie wiem, czy zawistnych w sumie, no które po prostu go nie lubią, no i, i tyle.
Dobra, to teraz już zostawiamy pana Jacka.
Teraz gorzej. A, myślałem, myślałem, że zaczyna się roast.
<laughs>
Hm.
Ja myślałem, że roast będzie na tym programie ostatnio Prime, a ci potraktowali całkiem, wiesz, ulgowo.
Nie było, nie? Nie, no ja myślałem, że... Znaczy, bo w sumie co mi...
Ale ty miałeś też dzień.
No, ale co oni mogli mi zarzucić w sumie? Co? Mogli mi gadać, że jestem psem psie Murana, ty, no, no bo co mi osobiście zarzucisz? Tak? No można coś, wiadomo.
Właśnie ty masz takie...
A...
Ty masz takie podejście do tego i dystans, ja to tak postrzegam, że ciężko gdzieś tam ciebie na takim programie odpalić, wyprowadzić z równowagi.
Mhm. Znaczy, jakbym to zrobił, to zrobiłem to specjalnie. <laughs> Nie? Jeżeli bym się odpalił, to zrobiłem to pod kontrolą, ale swoją w głowie kontrolą. Mogę się odpalić, odpierdzielić nie wiadomo co, ale ja, ja wiem, że ja to robię. Nie? To nie jest tak, że ja nie panuję nad sobą. Panuję nad, nad swoim zachowaniem, Więc wydaje mi się, że, znaczy nie wydaje mi się, wiem to, że jeżeli bym się odpalił, to i tak zrobię to specjalnie. No bo na co dzień przecież nie będę na ulicy, nie wiem, jak ktoś mnie wyzwie, to ja nie od razu się na niego nie rzucam, nie?
Dobra.
Bo, bo, bo mi szkoda moich rąk po prostu. Znaczy nie wyzwie, no właśnie, no, nikt mnie nie wyzywa na ulicy, nie?
A wyzywa... Właśnie o to chciałem zapytać, wiesz jak to jest.
No, nie, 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 nikt mnie nie wyzywa.
Dobra, skupiamy się.
Czy możecie spróbować? Pole- nie, nie polecam.
Jak teraz skupimy się na tobie jako zawodniku, to pierwsze pytanie, teza, nie wiem, czy się pod tym podpiszesz, ty nie masz mocnego ciosu, prawda? Bardziej technik? Nie, człowieku, to nie jest to, że ja chcę, ja nie chcę próbować,
Ty no, <laughs> stary, weź jakiś... Ma... No, no.
ale wiesz, są zawodnicy bardziej techniczni, są tacy, którzy mają naturalną siłę ciosu, ty pewnie do takich, którzy mają naturalną, naturalne pierdolnięcie w łapie, nie, nie należysz.
No nie jestem Mike'em Tysonem.
No ja też nie.
<laughs> Siłę mam cios, ale to, to wiesz dobrze, że nokautuje się tylko wtedy, kiedy tak naprawdę przez przypadek. Tak się mówi, bo no, nokautujesz nie wtedy, kiedy chcesz, tylko wychodzi to z luzu, z przypadku. Może jeszcze takich spektakularnych nokautów nie miałem, ale może się zdarzy niedługo.
Oby po wyjściu z tego studia, a nie jeszcze w trakcie tej rozmowy, tak.
Nie było nokautu, tak? <laughs> Ale na mnie...
<laughs> Trzy ostatnie lata, trzy walki, dobrze mówię?
No. Nie wiem, mało na pewno. No teraz już spód...
No i trzy przegrane walki tak naprawdę, bo no tak.
Kim? Z kim jeszcze?
Mam ci zaraz pokazać, z kim ty przegrywałeś ostatnio, bo to była i walka yy, w boksie, i gromda.
No. W boksie to było w dwa tysiące dwudziestym... Gromdę? Nie, Gromdę ostatnio wygrałem.
Czekaj, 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 wszystko zaraz sprawdzimy. No to ty nam możesz...
No to już, już się myli. Już się mylisz.
Yy... Ale ja jeszcze, jeszcze nie podpisuję się jeszcze pod tym, że się mylę, absolutnie, słuchaj.
Już się mylisz. A z Jurim?
O, dobra walka.
No ale to była właśnie moja przedostatnia walka.
No zaraz wszystko sprawdzimy, tylko jeszcze mógłby tu internet lepiej działać, słuchaj. Ale w tak zwanym międzyczasie możesz nam na przykład, jak ja tu będę szukał i walczył z tym internetem, opowiedzieć...
Tak.
Yy... Bo wrócimy do tego, ale to może o ulicę, bo generalnie ty kiedyś powiedziałeś w jednym z wywiadów, takich dłuższych, fajny, że nigdy nie przegrałeś na ulicy. Często to ludzie mówią, jestem ciekaw, ile w tym prawdy.
Bo się, bo się nigdy nie biłem.
A to ja tak, to najlepsze.
<laughs> I to o to chodzi. Nie. No to, to, to ciężko na ulicy przegrać, jak coś potrafisz. Chyba że cię napadnie ktoś w dwie, trzy osoby, nie? Albo naprawdę dobry zawodnik i no wtedy jest lipa, ale no, po prostu nikt, kto dłużej trenuje, no nie szarpie się z nikim na ulicy, nie? Nikt, żaden normalny oczywiście zawodnik, który coś tam trenuje, nie wiem, dziesięć piętnaście lat, to, to nie chce mu się bić na ulicy i mi się też nigdy nie chciało. Czasem musiałem, no bo też nie wyglądam na jakiegoś zawodnika, że tak powiem.
To jest najgorsze, nie?
Nie mam kalafiorów jakichś, wiesz.
Jak tam nie ma się takiej odstraszającej facjaty, to gdzieś zawsze trzeba udowodnić coś komuś, tak?
No. No niestety tak było, bo na przykład pracowałem na takiej, można powiedzieć, patologicznej ochronie w pewnym miejscu.
Co to znaczy patologiczna ochrona?
Nie chcę tego rozwijać. Po prostu było, było dużo pijanych ludzi, nie tylko, i po prostu była to dość specyficzna ochrona mm, i dużo się tam działo, nie? E, bo, no i wyglądało to tak, że jak komuś zwróciłem uwagę normalnie, no to mnie olewali ze względu na mój wygląd, moją posturę, a jeżeli, jeżeli podszedłem do tego od razu agresywnie, no to, to było troszeczkę inaczej.
Słuchaj, pa-
Więc dlatego często właśnie miałem jakieś takie, no nie można tego nazwać walkami, nie? Bo to, to za dużo powiedziane.
ja mam trzy przegrane twoje. Na Rocky Boxing Night z Dudkiem, z Włodarkiem,
Mhm. Z Dudkiem, no, przegrałem dwa jeden, no. Z Włodarkiem to było już dawno.
decyzja i wcześniej półchłopek, czyli Kapo w Gromdzie.
No tak, ale ostatnią walkę miałem z Jurim na Gromdzie.
Czyli tego nie ma po prostu na Tapologii.
Nie ma, nie ma.
Okej.
Na Tapology w ogóle jest dziwne jest to tak.
No ostatnio muszę przyznać, że tam rzetelność pozostawia rzeczywiście wiele do życzenia.
Zadora też ma zero jeden na Tapology. No.
Natomiast wracamy teraz, bo chciałem trochę o tym jakby porozmawiać, co się teraz dzieje, o tej walce, o tym zamieszaniu.
Mhm.
Natomiast też chciałem zupełnie serio z tobą porozmawiać, bo jest kilka wątków, które absolutnie można z tobą na serio poruszyć i są to wątki bardzo ciekawe, bo tak naprawdę legendy się słyszy na przykład o testach do jednostek specjalnych. Ty gdzieś tego dotknąłeś, więc możesz nam to powiedzieć, jak to wygląda, bo ty kiedyś, a propos też tych twoich starań o dostanie się do Formozy, mówiłeś, że to było coś, czego nigdy w życiu wcześniej nie przeżyłeś.
Mhm. Mhm.
Możesz nam odsłonić trochę kulis, jak to wygląda?
W sumie to jest akurat, co powiem, jest opisane na stronie, więc, więc znaczy tak z grubsza, wiadomo, że, że, że nie wszystko, ale to jest opisane na stronie, no tak. No rano przyjeżdżasz, bardzo rano, e, idziesz na basen, nie? No i tam są takie specyficzne ćwiczenia, wiadomo, przepłynięcie tam na czas czterystu metrów, pięćdziesięciu, to tam normalna klasyka, ale masz też, że wiążą ci te ręce, nogi, e, wpuszczają cię do basenu, musisz tam przepłynąć jedną odległość skrępowany, musisz pod wodą się utrzymywać przez minutę, to czy na wodzie, nie dotykając dna, też skrępowane między w kostkach i w tych w nadgarstkach z tyłu. E, I, no i dużo elementów takich stresogennych jest, nie? Że, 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 że na przykład jest, każdy ma instruktora obok siebie, każdy. E, I, i no w każdym momencie oni, oni ci też przeszkadzają, tak? Czyli jeżeli ty, ty dobrze ci idzie, no to podejdzie ci chlapie wodą, żebyś nie mógł oddychać. Takie po prostu, żeby sprawdzić, czy ty nie spanikujesz. E, I jedną taką sytuację mogę, chyba mogę zdradzić, że, że po prostu jeden instruktor przesadził, bo jak robiłem takie zanurzenia, wynurzenia pod wodą, skrępowany, no to on mnie chyba odepchnął albo kopnął, nie? I, i ja wtedy, no jak jesteś skrępowany, to ciężko, jeżeli się przeginiasz, to nie, nie zrobisz tak, nie? No bo się nie da w wodzie. Więc spadłem na, na dno i tak <laughs> czekam, on się na mnie patrzy, ja mówię, mu pokazuję, że no, no ja co mam zrobić, nie? Jak jesteś skrępowany, leżysz na dnie tak, no to przecież nie, nie wypłyniesz, nie? No i po, teoretycznie no i mi pomógł wy, wysiąść, wy, wyjść na, na, na ten, na, nad wodę. I po, teoretycznie powinien mnie wyrzucić, ale chyba sam uznał, że, bo, że to jest niezaliczenie, ale sam uznał, że przesadził, więc puścił mnie dalej. <laughs> No i to tam jest basen, też są takie elementy stresogenne, że na przykład tam jest ściana, i ba- znaczy tu jest ściana, tam jest basen. I ty słyszysz, jak się ci ludzie duszą, no tam pływ, tam nie żygają, ale no po prostu wypluwają tą wodę i się duszą, no to to nie jest tak jakby psychika wszystko działa tak, że, że człowiek wariuje, nie? No i na to trzeba się było odpornić. Później były jakieś biegi, sala, sala <laughs> też była bardzo ciekawa, bo na sali nie można było, e, odpaść, tylko, tylko trzeba było samemu zrezygnować. Tam cię tak dojeżdżali, że, e, że, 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 że po prostu musiałeś sam powiedzieć, że już nie. Nie? Czyli nie można było po prostu, oni nie mogli powiedzieć, ty wychodzisz, tylko kazali, na przykład parę godzin to trwało, że ciągle bieganie, jakieś różne ćwiczenia, bo tak z boks, M M A, wszystko było. Były nawet na, na, na gołe, no nie na gołe pięści, tylko walki na takie liście, że każdy do ciebie podchodził, cię bił, ty musiałeś tak jakby stałeś w rogu, załóżmy tu, dwadzieścia osób jest w kolejce do ciebie i ci każdy bije po dziesięć sekund, a ty musiałeś się tam bronić. E, takie naprawdę do ćwiczenia do, do takiego kresu wytrzymałości fizyczno-psychicznej, nie? Było też rzut, skok do wody, do morza, oni ci tymi ripami, tymi takimi szybkimi łodziami przeszkadzali, żeby, żebyś ty nie dopłynął, to już było akurat w nocy, że tam rzucali cię do morza. Skakałeś z takiego budynku, chyba dwupiętrowego albo jedno, nie pamiętam. I, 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 i to wyglądało tak, że oni pływali, przeszkadzali ci, a ty miałeś dopłynąć w jakieś tam miejsce. Co jeszcze było? Kurczę, no nie pamiętam, ale dużo, naprawdę. Tego, tak jak się tam zmęczyłem, to nie zmęczyłem się nigdy w życiu nigdzie, nie? Że naprawdę jak złączyć chyba miesiąc treningów takich ciężkich, to, to, to i tak jest nic w porównaniu do tego, co było tam. I no, tam chyba z kilkudziesięciu, sześćdziesięciu osób zostało nas na koniec dziesięć, bo jeszcze był psycholog, jeden, drugi, to też zostało nas dziesięciu i no i tak nie było kolorowo, nie? Naprawdę.
Żałuję, że to się tak ułożyło, bo też jakby starając się o tę Formozę, miałeś zły timing, prawda?
No w sumie się nie dostałem tam, nie?
Bo też jakby etatów było mało.
No wtedy tak. No.
Właśnie potem gdzieś w kolejnych latach tych etatów było więcej, więc też było więcej szans na to, żeby się dostać.
To znaczy ja zaznaczę, że też nie przeszedłem tej pełnej selekcji pięciodniowej w lesie, nie? No więc, więc to, to, to tam, tam nie byłem, więc, więc to też jest inna sprawa, ale te, te ćwiczenia, które miałem w ciągu tego dnia, no to je przeszedłem, ale no naprawdę, no wiecie, drążki, na przykład nie wiem, trzeba chyba osiemnaście drążków było zrobić, ale takich, że nie, że ty się bujniesz, tylko masz sztywno, nie, <laughs> tak? I tak, trzeba było jeszcze zaznaczyć, że wychylasz się nad brodę, że masz drążek pod brodą. No, no naprawdę przeżycie polecam, jak ktoś chce się, lubi jakieś, nie wiem, ekstremalne sporty lub inne cuda, no to, to warto tam pójść na takie coś.
W ogóle widzisz, bo żyjemy w czasach, w których bardzo wiele osób...
A jeszcze do tego takiego instruktora, bo ja miałem koszulkę Reebok.
Aha.
I upatrzył sobie chamy mnie i ciągle mnie tyrał oczywiście. Znaczy, to ja nie mam tego za złe, się śmieję. Tego. I zawsze Reebok i tam tyrał mnie tak totalnie, że mi jechał, że Reebok, co ty kurwa robisz? Tam kazał mi jakieś za karę, jakieś pompki, przysiady, a tam byłem w takim momencie, że naprawdę nie dało się nawet jednego przysiadu zrobić, bo się cały trząsłeś i trząsłeś, czy... I, i, i padałeś na ziemię, nie? I więc ja cię człowieku, taki mały, łysy, skoksowany był, nie? Nie pozdrawiam. <laughs> <laughs> Cham, kurwa.
Jestem ciekaw, jak ty na to patrzysz, bo żyjemy w czasach y, trudnych, y, być może jeszcze przed czasami trudniejszymi.
No.
Wiele osób teraz y, mówi o wojskowości, o obronności kraju. Wiele osób pewnie, którzy nawet nie mają pojęcia o tym, o czym mówią, ale, ale mówią. Natomiast chciałem ciebie zapytać, bo zawsze mnie to martwi i trochę smuci, jak ludzie, którzy byli w wojsku, potem to wojsko opuszczają i niestety mówią, że to nie wyglądało tak, jak pewnie chcieliby, żeby wyglądało.
No nie.
Jestem ciekaw, czy z twojej perspektywy teraz coś się zmienia w ogóle?
Mm.
Czy to zmierza w dobrą stronę? Czy niestety tutaj nie ma co być optymistą? Jak to wygląda?
Weszły jakieś takie reguły nowocześniejsze, tak jak kiedyś tam się mówi, że piło się w wojsku, no to teraz wiadomo, że tak nie <laughs> można, nie? Ale no tak jak zwykłe wojsko, to co mogę powiedzieć, że żyjemy tak z sześćdziesiąt lat, z osiemdziesiąt lat do tyłu, nie? Czyli szkolimy się na drugą wojnę światową, a nie na, na nowo, tak jakby nowotechniczną jakąś wojnę. Jesteśmy naprawdę sto lat za murzynami, jak to brzydko mówią.
Widzisz, bo z jednej strony są ludzie, którzy są zbudowani tym, że a, ale armia kupuje sprzętu, a z drugiej to wygląda tak, jakbym nie do końca...
No, no. No nie, no tak, inwestuję, ja nie mówię, że nie, tylko po prostu szkolenie jest, ono się nie zmieniło chyba od kilku, nie wiem od ilu lat, ale no jest, nie narzekam, bo to, to nie o to chodzi, że będę na to narzekał jak, jak ten, jak Halman, tak, ten zrobił mundurował patologię i narzeka na to, nie o to chodzi.
To ty kiedyś w rozmowie z Tomkiem z Fight Sportu powiedziałeś o tym strzelaniu do samolotów.
No, no to na pewno jak mi będzie jakiś ten, yy, nie wiem, odrzutu, nie wiem jak to się nazywa, no też zapomniałem, te takie szybkie samoloty, myśliwce na przykład, zapomniałem słowa, będę do niego strzelał, myślę, że trafię, nie?
Myśliwiec? No to niestety nie są optymistyczne słowa, biorąc pod uwagę zagrożenia, które czyhają za naszą wschodnią granicą.
No nawet strzelanie, wiesz, no nie można się ruszyć, ciągle, ciągle jesteś w takim w miejscu, wiesz. No ale to się nie ma co dziwić, bo do wojska czasem przyjmują specyficznych ludzi, no i typ się, wiesz, no naładowaną bronią on się na przykład potrafi odwrócić do ciebie, nie? No to, no, więc ja się nie dziwię, że tak jest. Jest tak, jest naprawdę połowa ludzi jest spoko, jest, jest też jacyś wysportowani, są, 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 no, mają jakieś umiejętności, mają psychikę do tego, a druga połowa jest tam z przypadku, tylko że pierwszego dostają pensję.
I ja się boję, to jest właśnie moja obawa, że boję się, że ci, ci ludzie, o których teraz mówiłeś, którzy tam nie są z przypadku, którzy są wysportowani, kompetentni, mogą gdzieś w jakimś, na jakimś etapie stwierdzić, poddać się po prostu.
No. Tak.
Nie, to nie jest miejsce dla mnie, ja tu nie mam szansy się wykazać.
No tak często jest, nie? Dlatego no to, to tak, ale tam, bo wojsko najgorsze, że trzeba udawać, że nic nie umiesz, bo jak zaczniesz coś pokazywać, że umiesz, to rzucą na ciebie całą robotę.
To jest smutne.
Czyli typowa psychologia. Coś robisz, chcesz się wykazać, coś ten, no to dobra, on chce się wykazać, zapierdol go robotą, nie? A my będziemy siedzieć i oglądać coś.
Dobra. Zamykamy ten temat. I jeszcze chciałem cię zapytać Na początek o walkę, która już jest za nami, ale jako zawodnika z tego świata, ale też gromdziarza.
Mhm.
Walka Don Diego kontra Michał Pasternak.
Mhm.
Michała Pasternaka znasz doskonale, sparowaliście razem. O, to może zacznę od tego pytania, pozwól.
Z Kubiszynem też.
Tak, ale zacznę od tego pytania o, o, o pastę, bo ty kiedyś powiedziałeś, że z pastą się fajnie sparuje, bo on potrafi sparować.
No.
Tak. A, a niektórzy gdzieś tam na tych sparingach, jak to mówi Mateusz Borek, mylą odwagę z odważnikiem.
No.
Rzeczywiście jest tak, że niektórzy zapominają, że to są sparingi?
Niektórzy tak, nie? Gorzej się to dla nich kończy później, ale, ale nie, no tak to zależy od człowieka. Z Pasternakiem jest tak, że, że ciężko się nim sparuje na tej zasadzie, że trzeba trochę więcej myśleć, bo jest śliski, niewygodny, dziwny, dziwny w tym sensie takiej walki. Bardzo dziwnie, dziwnie boksuje, bije się na tej zasadzie, że ciężko go trafić czysto. O tak, tak jak Kubiszyn, no trafiał przecież dużo osób czysto, no nawet wszystkich tak <laughs> naprawdę. A tu było tak, że nie miał takiego typowego, czystego ciosu, że, że wiesz, że to widać było, że trafił. I ciężko się sparuje z Pasternakiem. Jest, niby nie jest jakiś, tak jak mówi ten yy, Tyburski, <laughs> że jest flegmatyczny, nie? Że nie jest dynamiczny, okej, ale nie wiem, ma coś w sobie takiego, że, że ciężko się, ciężko do niego dojść, ma te takie, zrobi unik, kiedy trzeba odejdzie, kiedy trzeba wystawi ręce, kiedy trzeba, jest taki inteligentnie walczy, o tak powiem, i sparuje.
Ty się spodziewałeś takiego przebiegu walki yy, Michała z Kubiszynem?
No tak. Dużo osób wskazywało Michała na porażkę, ja im mówiłem, że poczekajcie do walki, bo wiedziałem, jaki on jest niewygodny, więc, yy, więc wiedziałem, spodziewałem się, jak to będzie wyglądać i wyglądało tak, jak się spodziewałem. A werdykt, no werdykt jest jaki jest, uważam za słuszny, bo tak samo jakby wygrał Kubiszyn, też bym nie powiedział, że był zły.
Śledzisz Gromdę?
Tak, no.
To chciałem cię zapytać o jednego gościa, o Jokera, o Jakuba Szmajdę.
A, no. Tak, wiem, wiem, no wiem.
Ale też dla naszych widzów to mówię, wiadomo, którzy mogą nie być aż tak w temacie, bo to jest gościu, który raz, że ma walczyć w marcu z Kubiszynem o pas Gromdy, a dwa mówi, albo wiele osób mówi o tym, że to jest człowiek, który może mu realnie zagrozić.
Tak. No. Mhm.
Zresztą błyskawiczna kariera Szmajdy w Gromdzie.
No tak.
Według ciebie to rzeczywiście jest człowiek, który teraz może rzucić wyzwanie Kubiszynowi, czy jeszcze za wcześnie?
Rzucić może i powinien, no bo z kim ma teraz walczyć, ale to Kubiszyn tam raz powiedział, że on będzie mistrzem, ale jak, jak on odejdzie. <laughs> No i mi się wydaje, że tak będzie, choć no nie wiem, tak mi się wydaje, ale nie chcę osądzać, bo jest mega dobry, nie? Ten, ten yy, Joker jest, jest, no moim zdaniem, no jest numer dwa, nie? No bo jest numer dwa, bo, bo nie mogę powiedzieć, że jest numerem jeden, bo jest Kubiszyn numerem jeden, on jest numerem dwa, może wygrać, ale stawiam tak, jakbym procentowo miał ocenić, no to siedemdziesiąt trzydzieści na Kubiszyna.
To nawet ważne, że mówisz, że jest numerem dwa, bo wielu zawodników jest, którzy gdzieś by pretendowali do tego, bo masz Balboę, nie wiem, masz Wasyla.
No tak, no Balboę też by tam posadził na dwójce, no ale teraz nie mogę, nie? Względem walk, które, które ma z Kubiszynem. <laughs> No ze Szmajdą nie walczył, nie? <laughs> Więc ciężko mi powiedzieć, a Szmajda jest... O Balbole wiemy, Balbole? Dobrze powiedziałem, dobrze chyba.
Mhm.
Wiemy już wszystko, a o Szmajdzie jeszcze nie.
Zawsze mam problem, jak mam Balboę odmieniać, wiesz, tam Balboy, Balbole, <laughs> tak, wiem o co chodzi.
No właśnie teraz dla... też miałem.
Bartka.
<laughs> Bartka, tak do Walika.
Krzysztof, bardzo tobie dziękuję, że odwiedziłeś nasze studio, że sobie porozmawialiśmy.
Miało być niemiło.
Rzeczywiście, przepraszam. <laughs> Przygotuję się następnym razem.
<laughs> Będzie.
Przepraszam, znowu cię... Ostatnio cię telefony zawiodły.
Tak, myślałem, że będzie jechane, a tu nudy, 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 nudy były.
Dziś ja. Masakra, nikt nie poddymił.
Nikt nie podniósł.
Przepraszam, że nie zadzwoniłem do Dominika, poprawię się.
On teraz, ja mam numer, jak chcesz. Serio, mam.
Ja myślę, że ty dzisiaj będziesz miał okazję się wykazać jeszcze, także spokojnie. Bardzo tobie dziękuję.
Tak.
Yy, powodzenia. A przede wszystkim wam dziękuję za uwagę, moi drodzy, bo moim i przede wszystkim waszym gościem był Krzysztof Ryta.
Dziękuję. Nie dziękuję.
Ja tylko na koniec powiem tobie, że chciałem cię jeszcze kiedyś w Gromdzie zobaczyć, bo dawałeś kapitalne pojedynki, naprawdę.
No nie zawsze. <laughs>
W tę stronę albo w tę, ale było ciekawe. No.
Nie, no jest ciekawe, jest fajnie. Może zagoszczę jeszcze.
Dzięki wam, słuchajcie, trzymajcie się, do zobaczenia.